Dzień dobry, witam po raz kolejny. Zaczynam od wiadomości związanej z bardzo, bardzo popularną ostatnio panią, a Komisja Sądownictwa Izby Reprezentantów pod przewodnictwem Republikanów wysłała w piątek, 2 lutego, wezwanie do prokuratora okręgowego hrabstwa Fulton, czyli do sławnej właśnie pani Fani Willis, wezwanie, które nakazuje jej przekazanie dokumentów związanych z możliwym niewłaściwym wykorzystaniem funduszy federalnych w związku z jej sprawą przeciwko Donaldowi Trumpowi i przeciwko kilkunastu innym współoskarżonym.
The 2024 election season is fully upon us. However, unlike a normal election cycle where we would cover things like campaign rallies, speeches, endorsements, nominations, and policy positions, well, this year, we're instead forced to cover the ongoing developments in President Trump's many, many legal battles. And so today, let's do exactly that by heading to Georgia, where President Trump, 15 of associates are facing felony RICO charges against them. Now, this woman right here is Ms. Fani Willis. She's the attorney of Fulton County, and she's the woman who's actively pushing forward the case against President Trump and his other Besides the massive scandal that she's already facing in relation to her hiring the man who she was allegedly having an affair with in the prosecution against President Trump, Fani Willis was hit with some further massive 3 days ago.
W piśmie wysłanym przez przewodniczącego Izby Sądownictwa Jima Jordana ze stanu Ohio zauważył Jim Jordan, że komisja w sierpniu 2023 roku zażądała dokumentów dotyczących wykorzystania funduszy federalnych.
Specifically, articles of impeachment have been filed against her in the Georgia State Assembly. What happened was that last Friday, House Resolution 876 containing scrutiny was submitted to the Georgia State Assembly by House Representative Doug Burr, a Republican.
Stwierdził jednak, że nawet po tym, jak w zeszłym roku do jej biura wysłano dwa pisma, nie zastosowała się dobrowolnie do żadnej z tych próśb.
This resolution, it accuses Ms. Fani Willis of using her office pursue justice, rather political gain. Quote, the 10-page State House resolution filed on Friday by Ms.
Instrukcje dotyczyły przedstawienia dokumentów w niezredagowanej formie związanych z wykorzystaniem funduszy federalnych lub zarzutami dotyczącymi ich niewłaściwego wykorzystania.
Byrd outlines the case for violating his oath by officers under Georgia Code Section 6-10-1. And just for your general reference, that particular state statute, here's what it says in relevant part.
Do piątku pani Willis nie odpowiedziała publicznie na te wezwania.
Quote, any public officer who knowingly and intentionally violates oath as prescribed by law shall, upon conviction thereof, be punished by imprisonment not more than 5 years.
Wcześniej jej biuro krytykowało prośby Jima Jordana, twierdząc, że są umotywowane politycznie, a w zeszłym roku biuro pani Fani Willis stwierdziło, że zgodnie z konstytucją Kongres nie ma prawa ingerować w stanowe sprawy karne.
Now, this resolution then goes on to list 22 specific articles of impeachment, each one of them being an alleged violation of that particular law, Georgia Code 15-10-1. Out of those 22 articles of impeachment, quote, 19 impeachment charges are allegations that Ms.
W piśmie Izby Sądownictwa odniesiono się do raportu, w którym stwierdzono, że była pracownica Biura Prokuratora Okręgowego w hrabstwie Fulton została zdegradowana po tym, jak ostrzegła panią Willis w związku z wykorzystywaniem przez nią funduszy z dotacji federalnych, które rzekomo miały być przeznaczone na walkę z gangami.
Willis' prosecution of President Trump and the Georgia's organized crime laws her political career violates her oath of office, meaning that 19 of these charges are based that the RICO prosecution against President Trump is not being done to pursue justice, rather it's being done for political purposes. And then the other two charges, well, they are also a bit more interesting. One of the charges is for allegedly withholding material evidence And then another one of the charges has to do with Ms.
Jak wynika z pisma, w którym zacytowano raport, kilka miesięcy później pracownica ta została nagle zwolniona i wyprowadzona z biura przez 7 uzbrojonych śledczych.
Fani Willis allegedly owing money to the state of Georgia while she's in office. She says allegedly claims she was not unaccounted for public money to the state while owing late fees the Now that is a very unusual charge, and what it basically means is That the state of Georgia to take office because they owe money to the state.
Zamiast przeznaczać te federalne fundusze na pomoc młodzieży z grup ryzyka, Wasze biuro starało się wykorzystać te fundusze na kupowanie MacBooków i gadżetów, używanie ich do celów podróżowania, stwierdziło pismo skierowane do pani Fani Willis.
And allegedly, Ms. Fani Willis office while she owed money to the Georgia election commission. Time she again allegedly claimed not owe any money.
Co więcej, bezpośredni przełożony informatorki twierdził, że te planowane wydatki były częścią wizji pani Fani Willis.
And then the articles of impeachment here have to do with her in her box only by lawful compensation while allegedly having a relationship with Mr.
Dalej czytamy.
Wade. And of course, that last line there about Mr.
Zarzuty te budzą poważne obawy co do tego, czy właściwie nadzorowała pani wydatki z dotacji federalnych przyznanych pani biuru i czy podjęła pani działania mające na celu ukrycie nielegalnego wykorzystania przez pani biuro funduszy federalnych, powiedział Jim Jordan.
Wade, that refers to ongoing scandal about 3 or 4 weeks now, by profiling revealing Willis had actually hired Wade, allegedly the prosecutor Nathan Wade significant taxpayer money, about $700,000 in total.
Jego list podnosi jeszcze jedną kwestię.
He's flown out allegedly on many beautiful vacations to places around the Valley, the Caribbean, and so on.
Jest to kwestia, o której już wspominałam.
Now, these articles of
Jest to kwestia związku pani Fani Willis z Nathanem Wade'em.
third, that this statement, again, when she actually introduced the article, quote, Willis has a laundry list of
Oczywiście dotyczy ta sprawa tego, że pani Willis była kochanką Nathana Wade'a, głównego prokuratora w sprawie przeciwko rzekomej ingerencji w wybory Donalda Trumpa w hrabstwie Fulton w stanie Georgia.
and unfit Fulton County. Someone elected to expected to uphold the law, not weaponize their office for political Such act is urge my colleagues in the General Assembly to join me and impeach Now, the way that this works is very similar to the way it works on the federal level.
Fundusze podatników przeznaczali na wspólne wakacje. Fani Willis osobiście wyznaczyła prokuratora Nathana Wade'a jako osobę zajmującą się oskarżeniem przeciwko Trumpowi, z czego Nathan Wade otrzymywał ogromne pieniądze, przy czym nie był nawet wykwalifikowany, aby taką sprawę w ogóle prowadzić.
Now that these articles introduced to the Georgia State Assembly, they will be I fully an actual trial in the And given the fact that the Georgia State Assembly is overwhelmingly it might very well go through. And also to remember that the Georgia State Senate overwhelmingly controlled by they are competent discuss.
Oprócz listu Jordana, republikanin Matt Gaetz z Florydy powiedział w piątek Newsweekowi, że należy również przeprowadzić dochodzenie w sprawie pani Willis pod kątem konfliktu interesów w odniesieniu do pana właśnie Nathana Wade'a.
Interesting. The very same day articles were introduced to the Assembly, on that very same day, the Georgia State passed a separate piece of legislation to establish to investigate Willis.
Powiedział w sposób następujący Matt Gaetz.
Quote, the Georgia State Senate voted
Fani Willis przyznała swojemu żonatemu kochankowi kontrakt prokuratorski, a następnie przeznaczyła te pieniądze na osobiste wydatki.
District Attorney Willis, a Republican senator, Trump. The state
Powinna przynajmniej wycofać się ze sprawy i poddać się dochodzeniu pod kątem jej niewłaściwego postępowania i niestosowności.
bill said Willis and Wade, it would constitute conflict taxpayers to establish grounds for Willis himself and appoint
W stanie Georgia, który kontrolowany jest, gdzie Senat kontrolowany jest przez republikanów, Senat stanowy stanu Georgia 26 stycznia zagłosował za utworzeniem specjalnej komisji do zbadania postępowania pani Fani Willis, podczas gdy Izba Stanowa niedawno głosowała za utworzeniem komisji skierowanej do prokuratorów w stanie Georgia.
Wade. In terms of why to launch an investigation, Grant, quote, it's becoming more and my hope the investigative committee will use witnesses and funds were trips and funds very detailed expenses. Ms. Willis break by not disclosing
Jednak raport CNN, który powołuje się na anonimowe źródła, podaje, że pani Fani Willis nie ma zamiaru rezygnować ze sprawy Donalda Trumpa.
So it appears that Ms. Fani Willis from every angle. Assembly is about to vote on these articles. And just for reference, as I Mentioned earlier, the Georgia Assembly overwhelmingly right now Republican.
Podczas przemówienia w połowie stycznia w kościele w Atlancie pani Fani Willis zasugerowała, że krytyka i zarzuty pod jej adresem mają podłoże rasistowskie.
So if they vote to go ahead and impeach, trial is likely to take place in Senate, which is also overwhelmingly at the moment Republican. Then, besides have the Attorney completely independently launch their investigation read about.
Wszystko teraz ma podłoże rasistowskie, to jest bardzo łatwy tekst, żeby od razu uzyskać jakiś rozgłos, jeżeli się mówi, że ktoś jest rasistą.
Then you also have the chairman of the Audit Committee launching a separate investigation into the supposed misuse of county funds.
No a ponieważ Trump przez media został okrzyknięty największym rasistą zupełnie bez żadnego powodu, to oczywiście jest to znakomity zawsze argument, że jest się rasistą.
You also have the House Judiciary Committee at the federal level launching Nathan Wade whether or not federal money flowed to Fulton County. Have the presiding judge in the
Adwokaci Donalda Trumpa kilka tygodni później przyłączyli się do wniosku, argumentując, że rzeczywiście pani Fani Willis powinna zostać usunięta z nadzorowania sprawy, powołując się na zarzuty dotyczące jej związku z prokuratorem Nathanem Wade'em.
Trump and his Senate. He's also giving Fani Willis, giving her in writing regarding this whole affair. You also have divorce wife Wade, details about come to light.
Argumentowali również, że jej sugestie, że rasa tutaj odgrywa jakąś rolę, to prowokacyjne i podżegające pozasądowe komentarze rasistowskie.
After all that, basically in 2 weeks, Fani Willis last televised hearing answered questions about this alleged affair in the courtroom in front of the RICO.
Jako druga wiadomość na dzień dzisiejszy powrócimy jeszcze do kandydata, na jednego z kandydatów na prezydenta.
Realistically, even comes at a time for someone like imagine anyone who is working at the district attorney's office be expected to devote their whole attention to the case when they have different investigations, probes, impeachments, and hearings hanging over their heads.
Chodzi tutaj o Roberta F. Kennedy'ego Juniora. Oczywiście Robert F. Kennedy Jr. wykonał mnóstwo bardzo dobrej roboty, jeżeli chodzi o dotarcie do prawdy w związku ze szczepieniami, ale jeżeli chodzi o jego kandydaturę na prezydenta, sprawa trochę inaczej się tutaj już przedstawia. Robert F. Kennedy Jr. zapłacił swojej synowej, byłej pracownicy CIA, dziesiątki tysięcy dolarów z pieniędzy kampanii wyborczej, a to jest właśnie ta pani, którą teraz widać na ekranie. Robert F. Kennedy Jr. od dawna deklaruje, że jednym z jego celi jest wyeliminowanie agencji takich jak na przykład FBI, między innymi dlatego, że moderują one treści na platformach mediów społecznościowych. W wywiadzie, którego udzielił projektowi Veritas, powiedział, że musi działać ostrożnie, aby CIA go nie zabiło, jeżeli zostałby prezydentem. Te deklaracje jednak nie powstrzymały Roberta F. Kennedy'ego przed wypłaceniem w czerwcu 2023 roku pensji w wysokości 21 tysięcy dolarów jego synowej, właśnie widocznej na ekranie, żonie jego syna Bobby'ego Kennedy'ego III.
Chodzi o właśnie tą panią Amaryllis Kennedy, która do 2010 roku pracowała w CIA jako oficer tajnej służby specjalizujący się w zwalczaniu terroryzmu i przeciwdziałaniu proliferacji. Służyła w 16 krajach, w Afryce, Azji i na Bliskim Wschodzie. Jej pierwszym zadaniem było czytanie i analizowanie setek tajnych depesz dziennie obcych rządów i syntezowanie ich w codzienne raporty dla prezydenta. Następnie pracowała w biurze do spraw Iraku w Centrum Antyterrorystycznym. W wieku 22 lat została szybko przeszkolona w zaawansowanym szkoleniu operacyjnym i wysłana została z Langley na tak zwaną farmę, gdzie przez 6 miesięcy mieszkała w symulowanym świecie, ucząc się, jak używać broni, jak wydostać się z kajdanek z zamkniętego bagażnika samochodu, jak wytrzymywać tortury i jak najlepiej popełnić samobójstwo w przypadku niewoli. A Langley jest to oczywiście siedziba Centralnej Agencji Wywiadowczej. Znajduje się ta siedziba w północno-wschodniej Virginii, na północny zachód od Waszyngtonu. Robert F. Kennedy Jr. powiedział w czerwcu podczas wywiadu, którego udzielił Joe Roganowi, że utrzymywał, że CIA w jakiś sposób zamieszane było w morderstwo prezydenta Kennedy'ego, czyli jego wujka. Zabójstwo mojego wujka przez CIA było udanym zamachem stanu, po którym nasza demokracja się nie podniosła, napisał kandydat na prezydenta w grudniu 2022 roku na Twitterze. Tak więc mamy do czynienia z sytuacją, w której była agentka CIA zarządza kampanią Roberta F. Kennedy'ego Juniora, której to celem tej kampanii jest z pewnością powstrzymanie Donalda Trumpa. A to właśnie Donald Trump mówił bardzo, bardzo często wypowiadał się i cały czas wypowiada się na temat rozprawienia się z agencjami tak zwanymi trzyliterowymi, takimi właśnie jak CIA czy FBI. Na dzisiaj ode mnie już wszystko. Do następnego razu.